Hejka, hejka, dawno mnie nie było. Jedziemy do ośrodka. Nagrywam filmik, mimo że moja asystentka jest nadal na urlopie. No i co teraz? Proszę pani. Moja asystentka jest dalej na urlopie, ale pomyślałam sobie, że nagram filmiki i wyślę jej, a potem będziecie codziennie będę wam wyskakiwać na YouTubie czy gdzieś tam wszędzie. <clears throat> Przepraszam. Dzisiaj filmik, który w sumie chodzi za mną już od dawna, to słowo, ale wczoraj bardziej mi to jakoś tak się sklarowało. To jest słowo przyzwoitość. Co wam mówi słowo przyzwoitość? Szybka, szybka burza mózgów. Mi przyzwoitość kojarzy się z uczciwością, z kręgosłupem moralnym, z manipulacją, z toksycznym wstydem, tresurą i wymuszeniem. Przyzwoitość dla mnie osobiście, nie wiem jak dla was, ale dla mnie osobiście łączy się bardzo silnie z dzieciństwem, kiedy to dziecko, no dziecko uczy się, dziecko jest białą kartą, dziecko jest uczciwe po prostu. Po prostu z założenia jest białą istotą uczciwą. Nie ma złych intencji, nie ma złych przemyśleń. Jeżeli je ma, to je nabyła drogą naśladownictwa, a nie dlatego, że taka jest. Chociaż większość rodziców utrzymuje, że właśnie to wygląda w ten sposób, że dziecko urodziło się złe. Wielokrotnie to słyszę na terapii, że jestem ten zły, jestem gównem. To mnie porusza najbardziej. Jestem zły, jestem gównem, jestem nikim, jestem beznadziejny, jestem do niczego, nikomu niepotrzebny i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. Przyzwoitość. Powiem wam na przykładzie, słuchajcie, wczorajszego przykładu. Na przykładzie wczorajszego przykładu. Jak wiecie, Ashera na Meissnera jest w bloku na osiedlu dwudziestoletnim, osiedle Gocław, lotnisko, jakieś tam coś tam. Jestem już tak stara, że pamiętam, jak to budowali, ale tam, bo tam moi dziadkowie mieszkali, więc ja jeszcze do nich chodziłam, słuchajcie, pamiętam buty pełne było obłocone, tam było wszystko w błocie. Och, no ale to nieważne.
No i wczoraj rano dzwoni do mnie pani, z którą współpracuję ze spółdzielni, z awanturą wielką. Podaje mi tam tych osiedlowych całych tych, wiecie, społeczników, w ogóle z awanturą, że zniszczyłam kwiaty, że kable z mojego lokalu wystają, że w ogóle jest żenada, że jak ja tak mogę, jak ja tak mogę, że to jest nieprzyzwoite, że oni hodowali ten kwiatek 20 lat i w ogóle, i co ja zamierzam z tym zrobić. No i słuchajcie, i co zrobiłam? To co zawsze. Co moja mamusia <laughs> mi zawsze kazała, czyli, że tak powiem, zaczęłam się kajać, no bo tak, nie było mnie w lokalu. Mówię im, że nie byłam w lokalu, nie wiem co jest, muszę jechać sprawdzić. Ale nie, oni tam, wiecie, cały czas mnie atakują na poczuciu przyzwoitości. Mówię, no raczej niemożliwe, bo wiem mniej więcej, co się dzieje na tym. Ale nie przyszło mi, słuchajcie, do głowy, w ogóle mi nie przyszło do głowy. Jeszcze inny wariant, o którym zaraz. No i mówię, no jeżeli faktycznie myśmy zniszczyli, to ja Państwu to, jak położymy już, zawieszą tą klimatyzację, to ja to jakoś naprawię, no nie wiem, kupię tą hederę. Ale myślę sobie, i tak musiałam tam jechać i pierwsze co to wiecie, kroki do tego okna. Okazuje się, słuchajcie, akcja przednia, gdyż obok jest knajpa włoska. My jesteśmy z nią jakby trochę zaprzyjaźnieni, trochę nie, ale no jest, no jakby nie jesteśmy przyjaciółmi. I oni, ten bluszcz, bo ta hedera to jest ten bluszcz taki, wiecie, co to wisi na tych takich wszystkich budynkach. I jak oni mi na początku, tam jeszcze w marcu, jak zaczęli, w marcu czy w maju, jak zaczęliśmy, a nie, w maju, jak zaczęliśmy remonty, no to już miałam pierwszą aferę o to, że kable wiszą. Słuchajcie, klimatyzatorzy powiesili kable, puste kable, a ci zrobili tutaj aferę, że dzieci się zabiją i w ogóle. No i że mamy schować pod tą hederę. Hedera tak się rozrosła, że sąsiadom właśnie tej knajpie włoskiej zasłoniła całe okna, zaliściła całe klimatyzatory, więc jak było zimno, to im to pewnie tam wszystko jedno było, ale jak się zrobiło gorąco, no to jak znam życie, to się po prostu zaczęli przyduszać. Ale i zobaczcie tutaj różnicę. Moje poczucie przyzwoitości w ogóle jest bez sensu, myślę. <laughs> Zaczynam się zastanawiać, że jest dziecinne. Bo moje poczucie przyzwoitości polegałoby na tym, że ja bym najpierw poprosiła o zgodę, czy ja mogę to wyciąć. Tak jak proszę o każdą zgodę, czy mogę zawiesić klimatyzator, czy mogę zrobić dziurkę wentylacyjną, o wszystko. Słuchajcie, dlaczego ten remont tak długo trwa? Bo ja o wszystko muszę mieć zgodę. Mało tego, że muszę mieć zgodę, to ja jeszcze potem im płacę normalnie za użytkowanie kasetonu, że wisi reklama, że wisi na zewnątrz, że klimatyzator wisi. Ja za wszystko muszę im zapłacić. Więc to się dlatego też przeciąga. Nie mogę wejść na dach, żeby zrobić swoją klimatyzację, bo też muszę mieć zgodę, która trwa około tygodnia. I słuchajcie, ale moje poczucie przyzwoitości jest większe, więc ja zgłaszam, czekam, <laughs> łykam tą ślinę <laughs> ze złością. A sąsiedzi, słuchajcie, przeszkadzało im, wywalili wszystko, co było można, na bezczela. Nawet, słuchajcie, nie posprzątali po sobie, tylko zostawili te krzaczory. Nie wiem, komu oni te krzaczory zostawili. W związku z tym odsłonili znowu nasze kable, bo one były schowane pod tymi roślinami, żeby się nie czepiali i było elegancko. Znowu nam odsłonili nasze kable. No i wiecie, no. I tak jest, uważam, postęp w mojej przyzwoitości, bo pierwsze co zrobiłam, to zadzwoniłam, zawezwałam sobie ich na miejsce i też oni zawezwali sobie knajpę włoską i ja mówię, no halo, ale to, że ja remontuję lokal, to nie znaczy, że trzeba się ciągle do mnie przyczepiać. No, miejcie trochę przyzwoitości. Rozumiecie, o co chodzi? Przyzwoitością wasi rodzice wami manipulowali, żeby osiągnąć określone zachowanie. Ostatnio też usłyszałam od jednej wspaniałej kobiety, która uważa się, że jest taka wspaniała, że to jest nieprzyzwoite, że ja jej nie wypłaciłam pieniędzy i że udaje bizneswoman i tak dalej, i tak dalej, że to jest nieprzyzwoite. A przyzwoite jest wyłudzanie od ludzi pieniędzy, a przyzwoite jest niespłacanie długu, a przyzwoite jest mówienie, oczernianie kogoś, a tak naprawdę samej się jest nie w porządku. To jest przyzwoite? Nie, to nie jest przyzwoite. Ale, i tutaj połączę przyzwoitość z uczciwością, ale osoby, które są mega uczciwe, dla których uczciwość jest mega, Boże, jadę normalnie na pamięć, których uczciwość jest mega wartością, mają z tym, wiecie, jest im nazwę to delikatnie, jest im przykro lub są wkurzone, że jakby jest to, słuchajcie, nazwę to bezkarne. Można sobie kogoś po prostu, wiecie, tak przymanipulować i nic za to nie mieć. No tutaj akurat na szczęście ja się nauczyłam już bardzo skutecznie, że to nie jest tak, że nic za to nie mieć. Bo tak jak tutaj zadzwoniłam, że proszę mi tutaj załatwić i zdjąć to ze mnie i wspólnocie to wyjaśnić, że ja nie będę się tutaj za wszystkich teraz użerać. <clears throat> Tak samo i tamta pani pójdzie, idziemy do sądu, jesteśmy w trakcie przygotowywania do materiału do sądu, więc ja już w tej chwili załatwiam takie rzeczy. To jak, nie wiem, jak pani w ośrodku napadała nas, bo jej przeszkadzało coś tam, to jest związane, słuchajcie, też z tym, że Też przerabiam teraz zmianę, tak? Że ludzie nie lubią zmiany i jeżeli my wchodzimy tam z tą restauracją, tak jak z każdym moim ośrodkiem było. Na początku wszyscy sąsiedzi są wściekli, czepiają się ciebie, wymuszają jakieś, wiecie, dziwne, dziwne praktyki i tak samo było przecież z ośrodkiem. Że musiałam jechać na policję, żeby pani mi nie wbiegała do domu z awanturą. Dlaczego tej pani nikt nie powiedział, że to jest nieprzyzwoite? Nieprzyzwoite, że takie rzeczy dorośli ludzie załatwiają na spokojnie, drogą, nie wiem, negocjacji, rozmowy, a nie wrzasku, zastraszania, gróźb karalnych, bo tutaj aż groźby karalne były przecież. I wiecie, i teraz pytanie, co jest przyzwoitością? Okazuje się, że osoby, które właśnie w dzieciństwie były szantażowane, wymuszano na nich przyzwoitość i uczciwość, i grzeczność, i posłuszeństwo, no nie potrafią się przed tym nawet obronić, wiecie? Przyjmują to na klatę, najczęściej wchodzi wtedy autoagresja, czyli w takim najmniejszym jakby już najmniejszym wydaniu, czyli myślenie o sobie, ale jestem gówno, ale jestem beznadziejna, ale jestem co tam jeszcze? Co tam jeszcze moi klienci mówią? Jestem do niczego w ogóle, tak? Że w ogóle wszyscy mogą mnie ranić, nikt mnie nie broni, jaka ja to biedna jestem i tak dalej, i tak dalej. Czy biedny, bo to mężczyźni też mają. Do takich, wiecie, większych aktów autoagresji, typu, nie wiem, uszkodzić się, zajeść. Oho, jakiś remoncik piękny tutaj oczywiście. I co teraz, proszę Państwa? No i co teraz? Super, nie ma to jak zasadzić całą drogę i się nie martwić o kierowców, że sobie poradzą. Jakiś ruch, coś, te sprawy, nie ma po co, po co, po co, na co. No i pan teraz podjeżdża i ciekawa jestem, co zrobi. Bo przecież musi być pierwszy, nie? To jest właśnie to poczucie przyzwoitości. Ja stoję przyzwoicie i czekam, a pan jedzie, bo mu się śpieszy. Oczywiście. O, a ten drugi pan jeszcze bardziej zahaczył, bo przecież on też musi jechać pierwszy. O Jezu. No i co teraz, proszę pana, pan zrobi? Ja stoję dobrze.
Przepraszam za to, ale to jakby nie przewidziałam takiej rzeczy. No to jest taki właśnie brak przyzwoitości, że jeżeli zatamujesz ruch, to może byś się zainteresował, że trzeba coś z tym zrobić. Po co? Po co? Zawsze wtedy znajduje się ktoś, to jest słowo to trzeba, nie? Trzeba coś z tym zrobić. W takich sytuacjach zawsze znajdzie się ktoś, kto weźmie ten kijek trzeba, czyli weźmie tą odpowiedzialność i coś z tym zrobi. Tak, jeśli chodzi o tą przyzwoitość. Przyzwoitość nie pozwala dzieciom, które były tresowane w takich domach, chwalenia się niczym. Nie, to jest nieprzyzwoite. Siedź na dupie, nie wychylaj się, niech cię zobaczą. Potem pojawia się w dzieciach taka potrzeba udowodnienia, taka nieuświadomiona do końca potrzeba udowodnienia, że jestem dobra, że jestem fajna, że jestem przyzwoita. Nie wiem dlaczego uczciwość trzeba udowadniać. Ja się śmieję, że w ogóle pan Piotr podważył moją całkowitą <laughs> uczciwość, przyzwoitość i wszystko, bo powiedział, że to już jest w ogóle archetypowe, archaiczne, nie archetypowe, archaiczne. Nikt dzisiaj tak nie żyje uczciwie jak ja. Znaczy, w sensie, że zbyt przyzwoicie, zbyt uczciwie. To jest też tresura z ABW, słuchajcie, kiedy tam wszystko było śledzone, prześwietlane. Wchodzili ci na konto, sprawdzali, skąd masz kasę, bo chodziło o szantaż, o wpływ agentury. Więc tam było, to dopiero było wymuszanie przyzwoitości wszelkiej. Sprawdzali, czy masz kochankę, czy się leczysz na alkoholizm. No różne rzeczy sprawdzano, więc trzeba było być <laughs> przyzwoitym, chociaż wiem, że nie byli przyzwoici wszyscy, bo też różne rzeczy się działy. Ale dojechałam, ale wymuszenie przyzwoitości było olbrzymie. Oczekuję się, a na przykład teraz rozmawiam często z moimi klientami, no i mówią o pracodawcach, ja jestem pracodawcą w kilku firmach i patrzę, jak to się właśnie, jak to się fajnie przeplata. Dla mnie to jest ciekawe, bo od pracodawcy wymaga się przyzwoitości, tak, ale pracownik nie musi, przepraszam, nie musi być przyzwoity, pracownik może kraść, a kradną, na przykład w gastronomii kradną na potęgę. No i kto tu jest nieprzyzwoity? Myślę, że obie strony mają swoje za uszami, obie strony oczekują przyzwoitości, ale nikt nie bierze za to odpowiedzialności. Za to, że jeżeli moją wartością jest uczciwość i przyzwoitość, to bez względu na to, czy koło mnie kradnie 50 osób, to ja nie kradnę.
Jeżeli ktoś jest uczciwy, jeżeli ja jestem uczciwa, no to nie patrzę na to, że ktoś jest złodziejem, że ktoś robi malwersację, no chyba że to widzę, że to jest przestępstwo, no to zgłaszam. Dzisiaj miałam, słuchajcie, sen masakryczny, aż się zerwałam z łóżka. Śniło mi się tam różne rzeczy mi się śniły, ale śniło mi się na koniec, że stoję w oknie w jakimś dziwnym miejscu i za mną jest droga. W ogóle północy szukałam swojego auta. <laughs> Jak znalazłam, nie mogłam odpalić. No, pełnia, pełnia. No i jechał jakiś taki ala koń, wóz z koniem, chociaż tego konia nie do końca widziałam, ale taki wóz, taki jak to na Alternatywy 4 wozili te węgiel i jechał facet i strasznie wrzeszczał na dziecko, nie jego chyba, ale strasznie wrzeszczał, a potem to dziecko spadło pod te koła, słuchajcie, ja narobiłam rabanu, a zdążyłam jeszcze, zanim się obudziłam, zdążyłam jeszcze zacząć dzwonić na policję, ale darłam się, że trzeba to dziecko ratować. No i to było nieprzyzwoite, bo ten facet, ten niby ten, przyszedł do mnie i się darł na mnie. Krzyczał na mnie, że co ja w ogóle robię, jaka policja i że to dziecko jest nieważne. No, więc tutaj dlatego dzisiaj nagrywam ten filmik, że to właśnie ta przyzwoitość. Ja zawsze reaguję. Zawsze reaguję, jak się dzieciom krzywda dzieje, zawsze. Nawet czasami, jeżeli to widzę, że potem się okazuje, że było bezskuteczne, to wolę bezskutecznie, ale żeby coś robić, niż udawać, że tego nie widzę. Bo moje poczucie przyzwoitości jest bardzo wysokie. Moje poczucie przyzwoitości też, na przykład w kebabie, ja sobie nie wyobrażam, żeby, nie wiem, żeby kombinować, jak wiem, że niektórzy kombinują, ja się kłócę ciągle z moim wspólnikiem, bo ja nie uznaję żadnych mrożonek, żadnych jakichś takich dziwnych, wiecie. Bardzo pilnuję, żeby to było wszystko świeże, żeby tam nic nie było jakiegoś, wiecie, dziwnego. Bo moje poczucie przyzwoitości po prostu na to nie pozwala i uczciwości, że to jest nieuczciwe, jeżeli zakładasz biznes gastronomiczny, no to musisz mieć jakieś poczucie przyzwoitości. Takie jest moje zdanie. Może jeszcze jestem za głupia w tym temacie, bo to jak to ostatnio plotkuję, wiecie, słuchajcie, świat arabski, oczywiście nie cały, ale tam wybrany, cały czas mnie obserwuje, czy ja już otworzyłam tą restaurację, czy nie. I śmiać mi się chce, jak jeden mówi, a ona mi nie zagraża, bo ona się na niczym nie zna. <laughs> W ogóle nie wiedzą przecież, no bo ja się tym też nie chwalę, bo moje poczucie przyzwoitości nie pozwala, jak ciężką pracę włożyła w to, żeby jednak wiedzieć coś na ten temat.
Oczywiście nie wiem wszystkiego i nie będę wiedziała wszystkiego i od tego są ludzie, żebym ja nie musiała wszystkiego wiedzieć. Ale rozbawiło mnie to. Rozbawiło mnie to bardzo. Zwłaszcza, że jak takich obserwuję wszystkich, no to oni się... Ale wiecie, to jest jakaś taka... Ten świat kebabowy to taki jest. Tak samo jak pracownicy przychodzą do kebaba, im się wszystkim wydaje, że jest tak proste do zrobienia, że to w ogóle tylko, wiecie, wsadzić i wypad. No nie, <laughs> to nie jest takie proste. Mi się też tak wydawało na początku. W ogóle nie biorą pod uwagę tego, że jest jakiś marketing, jakiś coś. Nie, sprzedałem 40 kilo mięsa, to już jest zajebiście. No, a ja jakoś tak moje poczucie przyzwoitości polega na tym, że trzeba grać uczciwie, trzeba się uczyć, rozwijać, a nie tylko jakoś tak tu i teraz, bezmyślnie, na głupa. No ale jakby też moje poczucie przyzwoitości zaczyna się oswajać z tym, że inne narodowości mają inne zupełnie pojęcie, albo w ogóle nie mają pojęcia, znaczy nie, no może uczciwości, ale przyzwoitości nie są tak wytresowani być może, chociaż nie, wiecie co? Nie, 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 wróć, wróć. Poczucie przyzwoitości jest zawsze wymuszane przez rodziców w domach dysfunkcyjnych, jest zawsze wymuszane przez rodziców lękowych. Poczucie przyzwoitości, poczucie takiego bycia, że co ludzie powiedzą, żeby nie daj Boże nic nie powiedzieli. Stąd jest to poczucie przyzwoitości. Nie stąd, żebyś był dobrym człowiekiem, że ja cię nauczę wartości, nauczę cię zasad, bo mi na tobie zależy. O nie, nie, moi drodzy, to nie ten kazus. Poczucie przyzwoitości w dzieciach tresuje się po to, żebym ja się nie musiała wstydzić za nich. Żeby sąsiedzi mówili, ale ty dobrze wychowałaś swoje dzieci. Jakie one są grzeczne i kulturalne i posłuszne i cudowne. I nie daj Boże, żeby były normalne. Normalne, czyli normalne, czyli normalne. Właśnie nawet nie wiem, jak to powiedzieć. Czasami nawet te normalne nazywa się aspołeczne. Aspołeczne. Tak. No dobra, to chyba wszystko. Przyjechałam do ośrodka znowu godzinę przedwcześnie, bo coś ostatnio z moim spaniem słabo idzie. Podejrzewam, że dopóki nie otworzę mojej restauracji, to tak też będzie, bo wszystko się przeciąga, przeciąga, jak to w którymś kabarecie było.
Godzę się z tym. Dzisiaj fajny, jeszcze tak trochę dygresji, dzisiaj fajny słuchałam filmik o zmianie, że ludzie, którzy powodują u siebie zmianę, jakąkolwiek, to może być wyjazd na wakacje, to jest to jakiś rodzaj zmiany, nie przewidują, że jest coś takiego jak dół po tym. Ja chyba łapię doła, ale to jest taki dół, śmieszny dół, bo no nie mam wpływu na to, że to się tak przeciąga. Próbuję mieć na to wpływ, ale nie mam. Samo badanie wody, tydzień czasu trzeba czekać do sanepidu. Tu trzeba czekać, tam trzeba czekać, HACCP się robi, tu coś tam czekam na decyzję, tu coś, no nie przeskoczę tego, po prostu nie przeskoczę tego, żebym nie wiem jak wysoko skakała. No i trochę łapię doła, bo nie przewidziałam aż tak tego. Trochę przewidziałam, ale widzę, że życie napisało inny scenariusz. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że mi zapału zaczyna brakować, bo nie, bo jest codziennie lista, wiecie, z tej listy schodzą. Nauczyłam się przez te 2-3 miesiące podejmowania dużej ilości decyzji, brania odpowiedzialności za to wszystko. Myślę, że rozwój olbrzymi, bezcenny. W ogóle to, co się nauczyłam, jest bezcenne. Może stracę trochę przyzwoitości. <laughs> Nie będę taka bardzo przyzwoita. Nie, oczywiście, że będę, oczywiście, że będę. Tak, także no otworzymy, kiedy otworzymy. Wczoraj nawet rozmawiałam z moją asystentką, słuchaj, a może zrobimy tak jak w Witranie, że dostaliśmy zgodę, a następnego dnia otwieraliśmy lokal na wariata, na totalnego wariata, po prostu nie śpiąc po nocy, bez przygotowania tak naprawdę myśmy to otworzyli. I potem był ten moment chaosu, olbrzymiego chaosu. Dobrze, że w ogóle, dobrze, że to był Rembertów, bo pewnie byśmy padli od razu. No tutaj tak nie będzie. Moja asystentka mówi, nie, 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 za długo już to trwa, żebyś teraz na wariata coś robiła. Więc nie będę nic robiła na wariata. Doczekam odpowiednich decyzji, odpowiednich dokumentacji, zrobię to tak, jak być powinno. I może to i dobrze, bo wrzesień wrócicie z urlopu, wrócicie z wakacji, z wszystkiego, powoli się wrócicie do działań. Wrzesień jest trochę słabym miesiącem, bo wszyscy inwestują w szkoły, ale tam jakoś sobie poradzimy. Ważne jest to, że Ashera, aha, wczoraj byłam, słuchajcie, z dobrych rzeczy, takich bardzo, bardzo, bardzo. Kupiłam lampy, ponieważ całą knajpę zbudowałam na moim marzeniu lamp, mojej magii lamp. Przyjechały lampy, obejrzałam je, są mega piękne. Takie trochę jak chciałam. Jeszcze muszę dokupić 3 gdzieś jakieś ładne, bo tam już nie było.
Kuchnia jest, tak sobie wczoraj, wiecie, z taką właśnie poczuciem dobrze spełnionego, pomyślałam sobie, Boże, jaką będę miała piękną kuchnię. Tutaj trochę się wstydzę tej kuchni, bo ona jest maleńka, nieporęczna i w ogóle, no, nie będę tego komentować nawet, ale tam będzie kuchnia profesjonalna, z profesjonalnym sprzętem, wszystko nowiutkie, żadnego, wiecie, po taniości, pięknie położone są, piękna glazura, nie jakieś, wiecie, najtańsze badziew za złotówkę, tylko naprawdę komfort pracy pracowników będzie bardzo duży. Na tym mi też zależało. Mamy już fontannę praktycznie całą. Góra się już powoli robi. No, już wczoraj rozmawialiśmy z panem od kasy. Jakby nie ma dnia, żebym ja z kimś nie prowadziła rozmów, nie podpisywała umów. Więc to się cały czas coś dzieje. To nie jest tak, że czekamy, aż pan Piotr skończy i już. Nie, w międzyczasie ja już praktycznie, jak to potem wszystko, oni wyjdą, a my to wszystko po prostu, bo to już, nie wiem, sprzęt będzie wjeżdżał za jakiś tydzień, mam nadzieję, może półtora, bo w tym tygodniu chcę to dokończyć już w końcu. No, bo to ten sezon urlopowy też swoje robi, nie? Więc za półtora tygodnia wjedzie sprzęt, będziemy już gotować, będziemy już trenować, poznawać się, układać, przywieziemy stoliki. Także wszystko jest prawie gotowe, tylko po prostu brakuje nam jeszcze, nie wiem, no takiego pospinania. No dobra, chcę, żebyście pomyśleli na temat przyzwoitości, czy jest wymuszona, czy nie, czy wy macie ją w jakimś formie, czy domagacie się od ludzi przyzwoitości, a sami głęboko w pewnym miejscu ją macie. No, także poobserwujcie, jak to u was jest z poczuciem przyzwoitości, jak to jest u was z wartością, która się nazywa uczciwość. No, bo to ciekawe jest bardzo, wiecie, bo czasami ludzie domagają się innych uczciwości, a sami mają mnóstwo za uszami. Tak to jest, myślę. Dobra. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Jest dzisiaj ładna pogoda. Idę podleję kwiatki, bo mi się wieczorem nie chciało. I co tam? No i super. W weekend będę przesadzać kwiatki do aszery. Te, co kupiłam. Tylko jeszcze muszę ziemię nakupować i już, wiecie, przytupuję z nóżki na nóżkę. Dzisiaj podejmuję decyzję. Panowie, dwóch panów, przedstawicieli, jak dzisiaj nie podejmą decyzję, to będę nieprzyzwoita, po prostu ich wywalę w diabły. Są inne firmy, uczę się tego, wiecie, uczę się, że nie można być przyzwoitym, że jak się z kimś rozmawiało i ktoś mnie zwodzi, to ja nie będę czekać. Tego się nauczyłam. W ogóle wczoraj, jak tak myślę, rozmawialiśmy o tej przyzwoitości, tak sobie pomyślałam, że ten kebab był trzyletnim takim, wiecie, poligonem doświadczalnym do mojej zmiany. Dlatego 3 lata przygotowywania do Aszery i to, co teraz się będzie działo, to będzie nieprzyzwoite. <laughs> Wszystkiego dobrego, buziaki, pozdrawiam Was.